Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, a dzisiaj ponownie rozpakujemy sobie paczkę z Wielkiej Brytanii, a dzisiaj będzie to pendrive od firmy Kingston, a konkretnie model HyperX Fury na U S B trzy zero o pamięci szesnastu gigabajtów. Bardzo serdecznie zapraszam do oglądania. Jeśli chodzi o samo opakowanie, to za dużo do opowiadania tutaj nie ma. Także o samym pendrive'ie za dużo Wam nie opowiem. Dopiero więcej informacji znajdziecie w recenzji. Tutaj jedynie te najbardziej podstawowe informacje. Czyli to, co znajdziemy na opakowaniu, to jest oczywiście model, czyli HyperX Fury. Informacja, że jest kompatybilny z U S B trzy zero oraz dwa zero, ponieważ U S B jest kompatybilny wstecz. Pamięć, czyli szesnaście gigabajtów, e, oraz prędkość zapisu oraz odczytu. Prędkość, e, zapisu jest to trzydzieści megabajtów na sekundę, a prędkość odczytu dziewięćdziesiąt. Mam informację o pięciu latach gwarancji, jakie udziela producent na tego pendrive'a, e, oraz możliwe zastosowania, czyli, e, do konsol, jeśli się nie mylę, do laptopów, do netbooków, do laptopów oraz do komputerów stacjonarnych. Oczywiście możecie go używać do wszystkich urządzeń, które mają, e, wbudowane gniazdo U S B dwa zero bądź trzy zero. I dalej, co my tu mamy? Informacje o stronie internetowej producenta, czyli kingston kropka com ukośnik Fury U S B. Dalej mamy informację o gwarancji, e, gdzie możecie sobie zobaczyć na tej stronie internetowej podanej tutaj. Muszę coś zrobić chyba ze światłem. O, tak będzie lepiej. Powinno być teraz lepiej. E, I co tu mamy informacji, że kompatybilny z Windowsami osiem jeden, osiem siedem oraz Vista, Mac O S wersja dziesięć kropka sześć lub nowszy, e, oraz Linux wersja dwa kropka sześć lub nowszy. Oczywiście w za-, we wszystkich przypadkach jest kompatybilny z U S B dwa zero oraz trzy zero. Dalej mamy wszystkie kody, e, numery seryjne i tak dalej. E, co tu jeszcze mamy ciekawego? Mamy jakieś informacje po angielsku, jest nawet po polsku, o.
Rzeczywista pojemność dostępna do przechowywania danych jest mniejsza niż podana na produktach z uwagi na obsługę formatowania i innych funkcji. Wszystko możecie sobie zobaczyć na stronie internetowej kingston kropka com ukośnik flash guide. To wiadomo, że pojemność zawsze jest niżka, niższa e, z różnych względów, e, więc tutaj bardzo fajnie, że producent e, także to wyjaśnia. Ok, samo opakowanie już sobie otworzyłem. Oczywiście starałem się jak najmniej uszkodzić opakowanie i żeby później produkt udało się z powrotem zapakować. Jest tu takie inteligentne otwarcie. Można bez problemu naszego pendrive'a sobie wyjąć bez zbędnego e, uszkadzania tutaj e, samego opakowania. W zestawie znajdziemy taką naklejeczkę z logiem HyperX. Włożymy ją tutaj z powrotem. Oraz mamy samego pendrive'a. Wykonany jest z plastiku oraz mamy tutaj wstawkę chyba z aluminium lub czegoś podobnego. Tutaj mamy logo HyperX. Z tej strony informację, że jest to wersja szesnastogigabajtowa. Mam nadzieję, że jakaś ostrość będzie. To jest taki zwykły odczepiany pendrive U S B trzy zero, więc za bardzo wyglądu nie ma co opisywać. Jeśli chodzi o osiągi i e, samą, samą pracę tego pendrive'a, to omówimy sobie już później w recenzji, która oczywiście ukaże się na moim kanale. Więc na razie Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Do usłyszenia w kolejnych filmach. Na razie, no i cześć.